Kiedy byłem mały, każde wakacje spędzaliśmy u babci na wsi. Nie przepadałem za tym, odkąd zmarł dziadek. Urlop zamienił się w robotę. Na wsi pracy nigdy nie brakowało, a babcia sama już nie dawała rady. Pociechą była wypłata w najlepszej walucie świata – jedzenie. Kto choć raz nie przejadł się u babci, niech pierwszy rzuci kamieniem. Po niedługiej podróży dojechaliśmy na miejsce. Babcia czekała na werandzie z blachą jeszcze ciepłych ciasteczek. Przytuliliśmy się, chwilę pogadaliśmy, a potem zaczęło się wielkie rozpakowywanie. 3 tygodnie zostać, to i bagażu było jak na przeprowadzkę. W którymś momencie zadarłem głowę i spojrzałem na okno pokoju, w którym miałem spać. Przysiągłbym, że ktoś tam stoi i patrzy. Odbicie na szybie trochę zniekształcało, więc byłem tylko w 70% pewny tego, co widzę. Babciu, masz kogoś? Zapytałem mimochodem. A kogo ja mam? Sama jak palec od kiedy dziadek poszedł, uśmiechnęła się smutno. Wszedłem na górę. Pokój był pusty, cicho jak w muzeum. Uznałem, że to przewidzenie i zszedłem pomóc z resztą toreb. Po kolacji rozeszliśmy się do swoich sypialni. Na piętrze były 3 pokoje, więc każdy miał swój. Leżałem i klikałem w telefon, aż nagle zrobiła się pierwsza w nocy. Musiałem jeszcze zejść na dół do toalety, jedyna w całym domu była przy kuchni. Gdy mijałem framugę, kątem oka zauważyłem sylwetkę stojącą przy szafkach. Nie możesz spać? Mruknąłem, otwierając drzwi łazienki. Byłem pewny, że to mama. Załatwiłem swoje, umyłem ręce. Wychodząc znowu zobaczyłem tę samą postać w tym samym miejscu. Byłem zmęczony i nie miałem ochoty zaczynać nocnych pogaduszek, więc ruszyłem po schodach. Dopiero przy własnych drzwiach coś mnie tknęło. Przysiągłbym, że słyszałem wcześniej chrapanie z pokoju mamy. Otworzyłem jej sypialnię. Spała. To nie miało sensu. Kto stał przy kuchni? Żeby się upewnić, uchyliłem drzwi do pozostałych pokoi. Babcia też spała. Wszyscy byli na swoich miejscach. Lodowata fala adrenaliny przeszła mi po kręgosłupie. Na dole był intruz. Zacisnąłem zęby, policzyłem do 3, wróciłem do mamy i delikatnym szeptem ją obudziłem. Najpierw pomyślała, że żartuję, ale gdy zobaczyła moją twarz, spoważniała. Ktoś jest w domu, wydukałem. Widziałem go w kuchni, a wszyscy śpią. Idziemy do mamy, zdecydowała. Tam zadzwonię na policję. Ruszyliśmy najciszej, jak potrafiliśmy, do pokoju babci na końcu korytarza. W połowie drogi usłyszeliśmy stłumiony odgłos kroków na schodach. Ciężkie, niepewne, jakby ktoś wlókł buty po drewnie. Mama popchnęła mnie do środka i sięgnęła do włącznika na korytarzu. Światło buchnęło z góry, oślepiając na moment. Na najniższym stopniu stał chudy, blady mężczyzna. Miał na sobie tylko rozciągniętą białą koszulkę, majtki i czarne buty. Stał nieruchomo, jakby dopiero teraz zauważył, że nie jest sam.
Mimo odległości widziałem jego oczy, zaczerwienione, szeroko otwarte. Mama przyłożyła telefon do ucha i blefując zaczęła mówić głośno. Tak, policja, proszę przyjechać natychmiast, mamy włamywacza w domu. Mężczyzna spojrzał prosto na nas i rzucił się biegiem w naszą stronę, wydając z siebie ochrypły, nieludzki krzyk. Mama szarpnęła mnie do pokoju, trzasnęła drzwiami i przekręciła klucz. Babcia poderwała się na łóżku, kompletnie zdezorientowana. Co się dzieje? Nie zdążyłem odpowiedzieć. W następnej sekundzie drzwi zadygotały pod pierwszym uderzeniem. Drewno jęknęło. Z całej siły dosunąłem do nich ciężką komodę i zaparłem się barkiem. Mama w tym samym czasie faktycznie wybrała numer alarmowy i zaczęła podawać adres dyspozytorowi. Kolejne uderzenia rozchodziły się po całym pokoju. Proszę przyjechać szybko, krzyknęła, rzucając telefon babci, żeby też słyszała odpowiedzi. Zaraz wejdzie. Nie minęły nawet 2 minuty, a w szybie pojawiły się odbicia niebieskich błysków. Babcia otworzyła okno i zaczęła wołać o pomoc. Z dołu dobiegły komendy. Po chwili huk. Policjanci wyważyli drzwi wejściowe. Uderzenia w nasz zamek ucichły. Usłyszeliśmy szamotaninę na korytarzu, tupot kilku par butów, krótkie jest, klikanie kajdanek. Ktoś zapukał. Policja, proszę otworzyć drzwi, już bezpiecznie. Otworzyliśmy. W przejściu stało dwóch funkcjonariuszy, trzeci prowadził w dół po schodach naszego nocnego gościa. Mężczyzna wydawał z siebie tylko cichy, przeciągły jęk. Drzwi wejściowe były zamknięte na klucz, powiedział policjant, oglądając framugę. To raczej nie było nocne włamanie. Zacisnąłem ręce na poręczy, czując, jak powoli przechodzi mi drżenie. Przełknąłem ślinę. Jeśli nie wdarł się teraz, to gdzie był wcześniej? Tej nocy nikt już nie zasnął. O świcie zamówiliśmy nowe drzwi. W południe podjechał patrol. Policjanci usiedli z mamą przy stole i w kilkunastu zdaniach zamknęli coś, co w mojej głowie wciąż trwało. Mężczyzna to uciekinier z pobliskiego szpitala psychiatrycznego, powiedział młodszy z nich. Zniknął ponad tydzień temu, szukaliśmy go w okolicy, spojrzeliśmy po sobie. Jeśli drzwi były od początku zamknięte, dodał ostrożnie drugi, to jest duże prawdopodobieństwo, że ukrywał się w domu wcześniej. Może na strychu, może w piwnicy, może w jakiejś szafie. Przykro mi. Poczułem, jak ściska mnie w żołądku. Przypomniałem sobie pierwszy obraz. Mężczyzna stojący przy oknie mojego pokoju, kiedy dopiero wysiadaliśmy z auta. Te 70% pewności, które próbowałem z siebie zrzucić. Zapewne przez cały ten czas mieszkał z moją babcią w jednym domu. Jadł, kiedy wychodziła do kurnika. Chodził po nocach, kiedy spaliśmy. Stał w kuchni, gdy mijałem go w półmroku i brałem za mamę. Od tej historii minęło już wiele lat, lecz do dziś, gdy schodzę w nocy do kuchni po szklankę wody, odruchowo patrzę w okno. Wolę wiedzieć, czy ktoś patrzy na mnie z drugiej strony, nawet jeśli to tylko odbicie.
Skoro nadal nie uciekłeś, to znaczy, że jesteś już jednym z nas. Zostaw suba oraz lajka. Pomaga nam to tworzyć dla ciebie kolejne historie, a tobie niczego nie przegapić. Nowe odcinki w każdy piątek o 18:00. Mój letni wolny czas wyglądał inaczej niż u większości. W liceum wakacje wiązały się z moją pierwszą pracą. Zatrudniłem się jako kierowca w całodobowej pizzerii. Jako nowy brałem głównie nocne zmiany. Rozumiałem to, mniej klientów, mniejsze napiwki. Nie miałem jednak pozycji do wybrzydzania. Na noc byłem tylko ja i jedna kucharka. Po pół godzinie ciszy zadzwonił telefon. Koleżanka odebrała i zapytała, czy pojadę z trochę dalszym zamówieniem. Wzruszyłem ramionami i tak nie było nic do roboty. Po kilku minutach pizza była gotowa, wsiadłem do auta i ruszyłem. Adres znajdował się dosłownie pośrodku niczego. W promieniu 2 kilometrów może 4 domy. Wtedy zrozumiałem, czemu dzwonili do nas, pewnie byliśmy najbliżej. Na miejscu od razu coś mi się nie spodobało. W całym domu ciemno. Zatrąbiłem krótko jak zawsze, żeby dać znać, że jestem. Zwykle ktoś wychodził do bramy. Minęła minuta, cisza. Wybrałem numer klienta z pokwitowania. Nikt nie odebrał. Westchnąłem. Tyle kilometrów na darmo? Pomyślałem, że nie odpuszczę bez próby. Furtka była uchylona. Nie ma psa, wchodzę. Wziąłem pudełko i podszedłem do drzwi. Drogę oświetlały tylko reflektory mojego auta. Zadzwoniłem dzwonkiem raz, drugi, nic. Wydawało mi się, że słyszę kroki gdzieś z boku domu, po lewej. Odwróciłem się odruchowo i przypomniałem sobie, że telefon zostawiłem w aucie. Wróciłem do samochodu i zadzwoniłem do kucharki, co robić. Poradziła, żebym spróbował za 5 minut. Często nie spodziewają się, że przyjedziemy tak szybko. Prysznic, toaleta, daj im chwilę. Okej. Podszedłem drugi raz, tym razem z telefonem w kieszeni. Zadzwoniłem. Cisza. Odwróciłem się, już pogodzony z porażką w głowie i ruszyłem w stronę auta. Wtedy znów usłyszałem te same kroki z boku domu. Spojrzałem w lewo, wyszedł zza rogu. Masywny mężczyzna w masce klauna, w ręku siekiera. Szedł powoli, półłukiem, jakby chciał odciąć mi drogę do bramy. Nie zastanawiałem się. Rzuciłem się do biegu. Po sekundzie usłyszałem, że biegnie za mną. Kroki ciężkie, nierówne, ale szybkie. Odważyłem się obejrzeć przez ramię. Był 2 metry za mną. Rzuciłem w niego pizzą i wykorzystałem to, że pierwszy wyprułem przez furtkę. Szarpnąłem ją za sobą, zatrzasnąłem i pognałem do auta. Wpadłem do środka, z trzaskiem zamknąłem drzwi. Pomimo trzęsących rąk z powodu adrenaliny, udało mi się uruchomić samochód. Klaun stał przy mojej szybie pochylony, patrzył.
Przez chwilę byłem pewny, że zacznie walić w maskę siekierą. Nie zrobił nic, tylko patrzył. Uśmiech z plastikowej maski do dziś wraca mi w snach. Powoli cofnąłem, żeby wyjechać z podjazdu. Przez ułamek sekundy spojrzałem przed siebie, spodziewając się, że napastnik będzie mnie gonić. Jednak on nie biegł. Stał w świetle reflektorów i machał do mnie ręką. Dopiero gdy wyjechałem na drogę, wróciło mi oddech. Wybrałem 112 i zgłosiłem zdarzenie. Później dowiedziałem się od policji, że zamówienie faktycznie złożono z numeru stacjonarnego tego domu. Tyle, że właściciele byli na wakacjach nad morzem. Dom stał pusty. Sprawcy nie ustalono. Wolę nie myśleć, co by było, gdybym nie zdążył do furtki. Jeszcze gorsza jest myśl, że ten człowiek najprawdopodobniej do dziś chodzi wolny. 2 lata temu w końcu udało nam się z Natalią zgrać urlop. Oboje lubimy aktywny wypoczynek, więc wybraliśmy góry. W internecie trafiliśmy na domek w świetnej cenie. Właściciel tłumaczył, że poprzedni klient zarezerwował i nie przyjechał, a kaucję i tak stracił. Szukali kogoś na 2 tygodnie, dla nas idealnie. Po długiej jeździe przejechaliśmy przez krótki las i wjechaliśmy na posesję. Domek nieduży, ale nowoczesny. Na dole kuchnia i łazienka, na górze salon i mała sypialnia z 2 łóżkami do złączenia. Wokół ogród, leżaki, basen, grill. Niski płot, za nim polana i drzewa. Właściciel przekazał klucze, podpisaliśmy papiery i zostaliśmy sami. Po rozpakowaniu padłem na leżak z piwem, Natalia poszła pod prysznic, później przyszła kolej i na mnie. Gdy skończyłem się kąpać, zobaczyłem swoją kobietę przy drzwiach wejściowych, jak zagląda przez wizjer. Co tam? Zapytałem. Podskoczyła. Wystraszyłeś mnie. Słyszałam kroki na zewnątrz, ale jest zbyt ciemno, żeby coś zobaczyć. Stanęliśmy oboje i nasłuchiwaliśmy. Cisza. Zamknąłem drzwi na oba zamki. Nikogo tam nie ma, chodź, idziemy spać. Postawiliśmy pierwszy krok na schodach i wtedy rozległo się pukanie. Spojrzałem na Natalię. Z jej miny można było wyczytać słowa, a nie mówiłam. Podszedłem do drzwi, chwyciłem za klamkę, ale nie otworzyłem. Kto tam? Miałem tu rezerwację. Przyjechałem na wakacje. Mocny męski głos. Domek jest wynajęty. Proszę to wyjaśnić z właścicielem. Mężczyzna zaczął nas namawiać, żebyśmy go wpuścili. Twierdził, że nie będzie spał pod gołym niebem. W końcu zirytowany odburknąłem, że to nie mój problem. Zapadła cisza. Spojrzałem przez wizjer, na zewnątrz było kompletnie ciemno. Odwróciłem się do Natalii z westchnieniem ulgi. Wtedy huk. Potężne uderzenie w drzwi, rzuciłem się i zaparłem o skrzydło. Deski podłogi zadrżały przy następnym ciosie. Palcem wskazałem Natalii torbę z gazem na niedźwiedzie. Dzwoń na policję. Krzyknąłem. Mam pozwolenie na broń. Jak wejdziesz, strzelam.
Oboje wiemy, że nie masz, odpowiedział zza drzwi, tak pewnie swego, że aż ścisnęło mi żołądek. Po krótkiej, ale intensywnej chwili uderzenia ustały. Dom był nawet w miarę przygotowany do takiej sytuacji. Na dole okna były małe i umieszczone wysoko. Dorosły by się nie przecisnął. Zapadła nerwowa cisza. Nie ma zasięgu, wyszeptała Natalia z telefonem w ręku. Nagle poczułem na karku czyjś wzrok. Wyłączyłem światło. Natalia krzyknęła. Spojrzałem w okno kuchenne. Światło księżyca odcinało zarysy głowy. W środku dwa blade, zwierzęce, jakby oczy. Okno było na wysokości 2 metrów, a sylwetka mimo to zdawała się być lekko przygarbiona. Widzieliśmy to tylko przez może 3 sekundy, które trwały wieczność. Chwyciłem Natalię za rękę i wbiegliśmy na górę. Zamknęliśmy się w sypialni, złączyłem łóżka i położyliśmy się razem. Natalia cała się trzęsła. Wziąłem gaz do ręki. Będę czuwał. Uspokoiła się i zasnęła. Nigdy jej tego nie powiedziałem, ale po godzinie, gdy zeszła ze mnie adrenalina, sam też odpadłem. Obudziliśmy się o świcie, zbieraliśmy rzeczy w pośpiechu. Otworzyłem drzwi i oboje jednocześnie użyliśmy popularnego polskiego przekleństwa. Na rogach werandy wisiały dwie półmetrowe lalki z patyków, uwiązane trawą za coś, co przypominało szyję. Rozejrzeliśmy się po ogrodzie. Pusto. Wybiegliśmy do auta. Gdy tylko minęliśmy las, wrócił zasięg. Natalia zadzwoniła do właściciela. Obiecał zwrot pieniędzy i zgłoszenie sprawy. Później próbowałem sobie tłumaczyć, że to zdenerwowany prawdziwy klient chciał nas nastraszyć. Ale oboje mamy w głowie ten sam obraz. Głowa na wysokości 2 metrów i białe ślepia w ciemności. To nie wyglądało jak człowiek.